Poranek Radia Tok F M.
Witam ponownie, Jacek Żakowski, to jest piątkowy poranek w Tok F M. Teraz jest dwadzieścia dziewięć minut po siódmej, jest z nami już Michał Borowski, były naczelny architekt Warszawy i były prezes Narodowego Centrum Sportu. Dzień dobry panie mi... Pa, dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry.
Panie prezesie, jak się wachnąłem się, czy to prezes, prezydent, nie wiem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobrze. Dzień dobry, panie inżynierze, może tak będę mówił, jeżeli mogę, bo to się nie zmienia, prawda?
O, tak jest bardzo dobrze. Tak jest.
Ile pan dostał odchodząc z Narodowego Centrum Sportu w sierpniu dwa tysiące ósmego roku?
Ja nic nie dostałem. Dostałem e, tyle, ile pracowałem. Za ostatni miesiąc dostałem wypłatę i więcej nie dostałem.
A dlaczego pan, pan Kapler dostaje taką, ma dostać taką premię odchodząc?
No nie mam zielonego pojęcia. Widocznie takie są jego warunki pracy.
Mhm. Pan miał jakiś, jakąś taką premię przewidzianą w swoim kontrakcie jako prezes N C S-u?
No nie miałem. Nie miałem takiej premii, miałem dobrze niższą pensję niż pan Kapler, chociaż uważam, że bardzo wysoką i tak, może na poziomie jakimś siedemdziesiąt procent pensji rynkowych i uważam, że to była bardzo porządna pensja za tą pracę, którą mogłem wykonywać.
Mhm. Jak pan słyszy teraz...
Może dodam jeszcze, że to było i tak cztery razy więcej niż otrzymywałem jako naczelny architekt Warszawy.
Tak. No tak. No tak, ale jak pan teraz słyszy te afery wokół premii dla pana Kaplera, to jak pan myśli? Dobrze mu tak? Słuszna, słuszne są te krzyki medialne, czy są niesłuszne?
Ja uważam, że zanim odpowiem szczegółowo na to pytanie, to bym chciał powrócić do samego, do samego problemu tak zwanego kontraktu menedżerskiego, czyli tego, tej umowy, która wiąże nie tylko prezesa Kaplera, ale wszystkich innych członków zarządu spółki P L, czy też spółki Narodowe Centrum Sportu.
Mhm.
Według mnie kontrakt menedżerski to jest taki rodzaj kontraktu, który wolno zawierać tylko i wyłącznie zgodnie z ustawą o zamówieniach publicznych, a czyli w drodze przetargu. I że...
A pan nie miał kontraktu menedżerskiego?
Nie, no skąd? Ja miałem normalną umowę o pracę.
Mhm.
Tak jak zresztą wszyscy inni obywatele polscy, którzy pracują w sferze publicznej, bądź też w spółkach ze stuprocentowym udziałem Skarbu Państwa. Jeżeli ten udział Skarbu Państwa jest mniejszy, jak na przykład w P G N I G albo w Orlenie, wtedy, tak jak w spółkach prywatnych, kontrakty menedżerskie są zupełnie normalne i tu nie ma o czym mówić tak naprawdę. Jest to działalność gospodarcza, która umożliwia beneficjentowi takiego kontraktu dopłacenia dziewiętnastoprocentowego podatku. I to jest jak gdyby w ich sumieniu, czy to jest dobrze, czy źle. Natomiast w sferze publicznej kontrakt menedżerski byłby fantastycznym rozwiązaniem dla każdej gminy, dla każdego przedsiębiorstwa państwowego, już nie mówię o ministrach, premierach, i prezydentach może, albowiem on umożliwia dużo wyższe apanaże i dużo wyższe pensje.
Znaczy przez mniejsze podatki. Zamiast trzydziestu dwóch procent się płaci, płaci się dziewiętnaście procent.
No nie tylko, no nie tylko, prze, nie tylko przez mniejsze. W spółkach, w spółkach euro, we, zgodnie ze specjalną uchwałą, ustawą Polskiego Sejmu, nie ma ustaw, nie ma y, kominówki. Natomiast tam, gdzie kominówka jest, tam zamiast mieć problemy z tym, że nie można płacić pensji, należałoby wtedy, gdyby to było możliwe, zawierać kontrakty menedżerskie i wtedy wszyscy mieliby tyle, ile ewentualnie rynek albo prawie tyle, co rynek by im dawał.
No dobrze, ale wracamy, wracamy do, do Narodowego Centrum Sportu. To brzmi jak instytucja publiczna, ale wiemy, że to jest spółka. Tak? I dlaczego pan nie zawarł kontraktu menedżerskiego? Czy skąd się wzięła idea kontraktu menedżerskiego teraz? Bo może to chodzi, chodzi po prostu o to, że w kontrakcie menedżerskim można wyznaczyć cele, które mają być osiągnięte i od nich uzależnić płacę.
Ja nie zawarłem kontraktu menedżerskiego dlatego, że nikt ze mną w ówczesnym Ministerstwie Sportu by takiego kontraktu nie zawarł. Kontrakty menedżerskie jako, jako rozwiązanie tej bolączki z niskimi pensjami dla ważnych dyrektorów albo odpowiedzialnych pracowników. Sam próbowałem takie zawierać kontrakty z pracownikami w mieście stołecznym Warszawa, gdzie przez jakiś czas pełniłem obowiązki wiceprezydenta. Poruszyłem niebo i ziemię, sprawdziłem ze wszystkimi możliwymi prawnikami w mieście i nie tylko w mieście i otrzymałem kompletnie jednoznaczną odpowiedź, że taka umowa jest nielegalna i że jej zawrzeć na, na podstawie polskiego prawa nie można.
Czyli że z, z tego wniosek, że umowa z panem Kaplerem yy, jako prez, menedżerska, kontrakt menedżerski, jako prezesem Narodowego Centrum Sportu, z panem Herą jako szefem P L dwa dwanaście, z panem Boguckim jako wiceprezesem P L dwa dwanaście, że to są wszystko nielegalne kontrakty?
No według dokumentów, które znajdowały się w posiadaniu Narodowego Centrum Sportu, jak również według szeregu innych stanowisk zajętych przez prawników, jak również doktrynę prawa, którą można sobie przeczytać w każdej, w prawie o zamówieniach publicznych, wynika to niezbicie, że tak jest. Ja nie jestem prawnikiem, nie mnie to oceniać do końca, ale ja bym się bał coś takiego zrobić, ponieważ uznałbym, że to jest zbyt duże ryzyko, że poczyniam coś, co jest nielegalne.
Mhm. A te, te kontrakty były kontrolowane przez N I K. Jak pan myśli, dlaczego nikt na to nie zwrócił uwagi?
No nie jestem taki pewien, czy one były akurat te kontrakty kontrolowane przez N I K. N I K kontrolował między innymi to, co ja robiłem i nawet wypowiedzieli się bardzo pozytywnie o moich, o mojej półrocznej czy tam prawie rocznej pracy w N C S-ie. Natomiast nie jestem pewien, czy N I K kontrolował umowę o pracę, czy też kontrakty menedżerskie, ze względu na to, że N C S jednak jest spółką, a nie urzędem.
Panie inżynierze, dzisiejszy fakt przynosi informację o tym, że z projektu, z projektu rozporządzenia pani minister Muchy dotyczącego nagród dla, jedno, dla szefów jednostek podległych Ministerstwu Sportu zniknął warunek osiągnięcia dodatniego wyniku finansowego lub zmniejszenia straty, który był, był w projekcie, a nie ma go w tym rozporządzeniu. Czy pana zdaniem to jest naturalne, czy to są kolejne inne rośliny lub czasopisma?
Ja tego w ogóle nie rozumiem. Spółka Narodowe Centrum Sportu nie jest mimo wszystko jednak spółką biznesową sensu stricto, gdzie taki bądź inny prezes albo pracownik może oddziaływać na wyniki finansowe spółki. Ta spółka ma pieniądze, jeżeli dostanie od państwa, jak nie dostanie, to nie będzie tych pieniędzy miała. Ona nie sprzedaje się przecież na rynku, tylko wykonuje funkcję, w cudzysłowie mówiąc i najogólniej, inwestora zastępczego dla ministra sportu, budując stadion. Jeżeli dostanie tyle pieniędzy, to zrobi tyle pracy, jak dostanie więcej pieniędzy, może mieć więcej zatrudnionych. Tutaj nie ma w ogóle żadnego wpływu na to. Ani pan Kapler, ani ja nie miałem na to, jakie są wyniki finansowe spółki.
Czyli pani Mucha słusznie zrobiła, skreślając ten punkt.
<laughs> Ja nie mogę oceniać pani minister.
No powiedzmy coś dobrego o pani minister Musze nareszcie, bo jej się statystycznie należy, żeby jedną dobrą rzecz zrobiła.
No. Ja do końca tego nie rozumiem. Ja muszę, ja muszę powiedzieć, ja w ogóle nie rozumiem kwestii tych premii, dlatego że przy, do, przy dobrej pensji, a tu chyba mowa o dobrej pensji, jeżeli ktoś zarabia dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych netto, to chyba to jest bardzo dobra pensja. Jedna z najlepszych w ogóle.
No prezydent chciałby tyle zarabiać.
To, to, to po co to, to, to te premie, ja nie rozumiem. Gdyby ktoś zrobił ten stadion pół roku przed terminem, gdyby on był gotowy na przykład na początku dwa tysiące jedenastego roku, no to może można było rozważać, że ktoś dokonał jakiegoś cudu, tak? A jeżeli on jest spóźniony o dziewięć miesięcy, do tego jeszcze nie do końca gotowy, jaki on by był piękny czy funkcjonalny kiedy w przyszłości, to w ogóle o czym my mówimy? Ja tego nie rozumiem.
Mhm. No to jak pan to rozumie, jak pan tego nie rozumie?
<laughs> Nie mogę tego oceniać, przecież nie jestem ministrem sportu, ja nikogo nie zatrudniałem. Ja miałem swoje warunki, które były do, dużo skromniejsze i byłem zadowolony z tego, ponieważ budowa stadionu dla inżyniera, bo ja jestem inżynierem, dla inżyniera jest to po prostu fantastyczne. A jeżeli chodzi o inżynierów, jeżeli pozwolę sobie to powiedzieć, to przecież ym, Narodowe Centrum Sportu ma swojego wiceprezesa, który jest inżynierem, bardzo doświadczonym inżynierem i jeżeli ktokolwiek miał mu dostawać premię, to ten człowiek, który rzeczywiście w sposób techniczny był odpowiedzialny za to, że tam cokolwiek powstało. O nim się niestety nie mówi, ale to jest naprawdę bohater.
Panie inżynierze, jak już zacząłem, zaczynałem mówić o, o tym stadionie, to Czym więcej się o nim dowiadujemy, tym więcej dowiadujemy się złych rzeczy dotyczących także chyba tego etapu, na którym pan, pan tym kierował, tak? No, ten brak łączności na poziomie minus cztery na przykład. To może wygląda śmiesznie, jak się tak, tak gada, ale można było o tym pomyśleć, że tam, gdzie ta policja będzie stała w czasie imprez i, yy, i doprojektować te wzmacniacze jakieś yy, ich łączności, yy, jakakolwiek by ona, yy, by ona nie była. Yy, no, ten problem osiadania bramek w murawie też <laughs> można było, ja przepraszam bardzo, to jest śmieszne, no ale ktoś to mógł zaprojektować, żeby nie osiadało chyba.
Ależ oczywiście, że tak. Stadion, ja odszedłem od projektu po chwilę po tym, jak uzyskano pozwolenie na budowę. Nie miałem okazji, czego mi żal dzisiaj jednak, uczestniczyć w dalszych projektach, na przykład projektach wykonawczych, w których te sprawy, o których pan redaktor mówi, czyli na przykład łączności, byłyby rozstrzygane. Ja jestem przekonany, że to wszystko, o czym jest mowa, to było wiadomo. Z jakichś przyczyn ktoś czegoś nie zrobił, ale to nie jest tak, że nie było, nie wiadomo było, że ta łączność musi funkcjonować, albo że płyta boiska ma wytrzymać ciężar bramki. To są kompletnie dwie różne...
I piłkarza.
I piłkarza. Ja chciałem powiedzieć, jeżeli tu mam taką okazję, że dlaczego stadion ma takie funkcje, jakie ma? Skąd to się wzięło? Czy to jest jakiś sen nocy letniej prezesa N C S-u, mój albo Rafała Kaplera? Nie. Stadion wygląda tak, jak wygląda, dlatego, że Spółka Narodowe Centrum Sportu miało dwóch wybitnych znawców stadionów jako doradców. Oraz oczywiście wymogi UEFA, które były jasne, co należy zrobić, a co nie. Te, te, te dwie osoby to był e, Gerd Müller, który jest szefem stadionu Commerzbank Arena we Frankfurcie, który jest stadionem toczka w toczkę takim jak nasz. On ma dach, on jest troszkę starszy, ma podobną objętość, czyli i przyjmuje około pięciu milionów widzów rocznie. pięć milionów widzów.
I z tego żyje.
I nie tylko żyje, ale dostarcza swojemu właścicielowi, którym jest miasto Frankfurt, między pięć a dziesięć milionów euro rocznie dochodu. Tak funkcjonuje dobry stadion. Ja uważałem, że człowiek, który od pięciu lat jest dyrektorem takiego przedsięwzięcia, jest najlepszym doradcą. I jego się należy słuchać i należy robić tak, jak mówi. Drugim takim doradcą był Anglik, który się nazywa Ian Nuttall, który był, ma dalej w dalszym ciągu, jest jak gdyby jednym z największych specjalistów oceanów na świecie, wydając magazyn, który się nazywa Stadia, który jest jedynym globalnym magazynem stadionowym i który wie wszystko o tysiącach stadionów na świecie.
Wierzy pan, że ten stadion będzie na siebie zarabiał w Warszawie?
No czy ja wierzyłem? Ja dalej w to wierzę. Ja uważam, że, że mając taki potencjał i mając taką, taką fantastyczną maszynę, jaką jest stadion, mając te wspaniałe tereny dookoła i mając, i to jest chyba najważniejsze, Tą lokalizację w centrum miasta. Można zrobić to, co nazwaliśmy Stadion City, gdzie sam stadion był tylko częścią kompleksu, który byłby jak gdyby centrum Pragi albo nawet i, i centrum Warszawy częściowo, gdzie różne rzeczy mogłyby się odbywać. Oczywiście również piłka nożna, ale inne też. I po to zostało w stadionie wybudowane sale kongresowe, konferencyjne, restauracje i tak dalej.
Michał Borowski, były naczelny architekt Warszawy i były prezes Narodowego Centrum Sportu, był moim gościem.